Witajcie w kolejnym komentarzu dnia. Dzisiaj opowiem Wam o demokracji walczącej w praktyce w Polsce, gdzie Tusk chce konsekwentnie wsadzać do więzień opozycję, ale także w Rumunii, gdzie koledzy Tuska, również rządzący tam, wsadzili do aresztu, zatrzymali głównego faworyta w wyborach prezydenckich, Calina Georgescu. Również okazuje się, że nowe są informacje o tym, co się działo w 2023 roku w Polsce, o tym, że z jednej strony te słynne 8 gwiazdek to Rosjanie za tym stali, a z drugiej strony słyszymy, że amerykańskie środki publiczne były zaangażowane we wspieranie zmiany rządu w Polsce. Drugim tematem, który chciałem dzisiaj poruszyć, jest kwestia bezpieczeństwa w Warszawie, bo naprawdę sytuacja zdaje się być coraz bardziej dramatyczna. Cała Polska żyje sprawą tragicznych wydarzeń, które widzicie na ekranie, a z drugiej strony są statystyki dramatyczne, jeśli chodzi o przestępczość gangów w niektórych dzielnicach. Jest gigantyczne są wakaty w policji, o tym również opowiem, bo to jest bardzo ważna sprawa, żeby Polacy wiedzieli, jak wygląda bezpieczeństwo polskiej stolicy pod rządami Rafała Trzaskowskiego. No to jedziemy. Ach, ta demokracja walcząca. Walcząca to znaczy, polega to na tym, że demokracja jest wtedy, kiedy przeciwnicy polityczni Tuska są wsadzeni do więzień i on może sobie wtedy rządzić bez żadnej kontroli. To jest taka moja definicja demokracji walczącej. I w tym tygodniu bodnarowcy zdecydowali się, że będą wnioskowali o aresztowanie posła Dariusza Mateckiego. Jest to sprawa niezwykle interesująca i kuriozalna na wielu płaszczyznach. Zacznę od tego, że Dariusz Matecki, jeśli chodzi o docieranie do opinii publicznej w internecie, jest na pierwszym miejscu wśród polskich polityków. On jest bardzo aktywny na Facebooku. Bardzo wielu Polaków po prostu korzysta z tego, co on prezentuje. On jest źródłem informacji dla wielu Polaków, no i to się bardzo Tuskowi nie podoba. Przy okazji Darek Matecki jest bardzo bezpośredni, jest naprawdę konkretny i mówi jak jest, jeśli chodzi o przestępczość aktualnej władzy, co tym bardziej ich denerwuje. I oni teraz chcą go wsadzić. Za co chcą go wsadzić? Uwaga, chcą go wsadzić za to, że rzekomo miał fikcyjną umowę w lasach państwowych, zanim jeszcze został posłem. Problem polega na tym, że to jest kompletnie zmyślona historia. Oni zamykają oczy, twierdzą, że Dariusza Mateckiego w lasach państwowych nie było w sytuacji, kiedy informacja o jego zatrudnieniu była ogłoszona na konferencji prasowej. On był na wielu konferencjach i Gazeta Wyborcza wręcz prowadziła śledztwo, dlaczego nie jest na konferencjach tylu prasowych w tych lasach państwowych, że za dużo tego Mateckiego w tych lasach państwowych. On prowadził strony w mediach społecznościowych Lasów Państwowych i w momencie, kiedy ta prokurator Bodnara mówiła, że jego zatrudnienie było fikcyjne, on pokazywał w Republice na ekranie efekty swojej pracy, raporty, inne rzeczy. I jednocześnie mówili, że on powinien być fizycznie w miejscu zatrudnienia w biurowcu Lasów Państwowych, czy tam w różnych obiektach biurowych, a on, była pandemia i mógł pracować zdalnie, miał taką zgodę. Też opublikował właśnie dokument Dariusz Matecki ze zgodą. No przecież to jest naprawdę w biały dzień bandyterka. Takie gadanie, że po prostu człowiek zatrudniony w jednym miejscu nie pracował tam. Mimo, że po prostu ten człowiek pokazuje publicznie owoce swojej pracy. De facto to sprowadza się do tego, że cała Polska mogła pandemii pracować zdalnie, w szczególności jeśli chodzi o media społecznościowe, to przecież praca zdalna <laughs> jest, no można powiedzieć, no nie, jest jakby czymś normalnym, no bo przecież siedzi się przed komputerem w mediach społecznościowych, przygotowuje się materiał będąc przed komputerem, czy ten komputer jest ustawiony w miejscu zamieszkania, czy w konkretnym biurze, ma znaczenie drugorzędne, liczy się to, czy dana osoba realnie wykonuje pracę. To jest sprawdzone. I Dariusz Matecki to pokazał. Ale spójrzcie na to właśnie z tej perspektywy, dlaczego oni robią na niego nagonkę. Oni na niego robią nagonkę, bo jest skuteczny. Ja miałem kilka miesięcy temu rozmowę, w kuluarach rozmawiałem z jednym z posłów koalicji rządzącej i tam się spieraliśmy właśnie, bo on tam bardzo był nastawiony przeciwko Darkowi Mateckiemu. Ja mu tłumaczę, że to, o czym on mówi, to jest kwestia jego oceny politycznej, że mu się nie podoba, jak działa Dariusz Matecki, jego język, tak dalej, jego sposób prowadzenia polityki. Tylko że to jest kwestia oceny politycznej, a nie prawnej. I ten poseł wówczas powiedział, że w zasadzie on tak nienawidzi tego Mateckiego, że go nie obchodzi, że on swoim działaniem nie narusza prawa, ale on chce go zobaczyć w więzieniu, bo go tak nienawidzi. I to w końcu przyznał. I dlatego oni będą robili wszystko, żeby Darka Mateckiego wsadzić do więzienia, ale to jest właśnie ta demokracja walcząca, że ktoś się nie podoba rządzącym, to ma pójść siedzieć, ma być, można powiedzieć, ma dojść do śmierci cywilnej takiego człowieka, żeby nie mógł być aktywny w życiu publicznym. I spójrzmy na to, co się dzieje w Rumunii. Mianowicie tam przecież odbyły się wybory prezydenckie kilka miesięcy temu, pierwsza tura i Calin Georgescu niespodziewanie wygrał tę pierwszą turę i anulowano to na żądanie wręcz można powiedzieć Berlina i Brukseli i w efekcie anulowania tej pierwszej tury wyborów Rumuni stanęli murem za tym Georgescu i ma aktualnie w sondażach ponad 50%. I oni się boją, bo muszą zorganizować w końcu te wybory, że Georgescu po prostu rozmiecie konkurencję i jednak po kilku miesiącach znowu wygra wybory. Oni tam twierdzili, unieważniając te wybory, że jakiś wpływ rosyjski był na te wybory. Okazuje się, że jakiś przedsiębiorca opłacił kampanię na TikToku za kilkaset tysięcy euro i to nie były pieniądze żadne z Rosji.
tylko po prostu miały być to pieniądze, które miały pomóc jednej partii. Inaczej to wszystko te algorytmy zinterpretowały i po prostu ten Georgescu na tym skorzystał. Ale słusznie o tym J.D. Vance powiedział w Monachium, że nawet gdyby to byli Rosjanie, to za kilkaset tysięcy dolarów można kupić państwo w Europie, no naprawdę. Tu chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zablokować demokrację, decyzję narodu rumuńskiego, który się coraz bardziej burzy. I oni tego Georgescu wczoraj zatrzymali, zrobili naloty wśród jego współpracowników w całym kraju, ale protesty się zaczęły pod siedzibą prokuratury i wypuścili go wieczorem. Ale zobaczcie naprawdę, jak daleko oni są w stanie pójść, żeby bronić status quo w Unii Europejskiej, żeby ta ekipa Tuska, ta EPP, Partia Ludowa, która wygrała teraz w Niemczech i oni też rządzą na Rumunii, współrządzą i polega to na tym, że ta wielka Unia Europejska, która tyle mówi o praworządności, o demokracji i nagle okazuje się, że sami po prostu wdrażają najgorsze metody. No, nieuznawanie wyborów to jest naprawdę, no, ciężko znaleźć gorszy akt przeciwko demokracji niż to, że władza trzyma się u władzy siłą wbrew wynikom wyborów. No przecież to jest de facto autorytaryzm. Ale tak to wygląda coraz częściej. I na marginesie tego, co się aktualnie dzieje, chciałbym Wam powiedzieć o tym, co wiemy, a działo się w 2023 roku w Polsce. Mianowicie stacja TVN badała do reportażu sprawę zatrzymanej siatki wywrotowców rosyjskich w Polsce. Jeszcze kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, oni byli złapani. I no chyba tak nieumyślnie TVN opublikował część tych materiałów z tego przewodu sądowego, z których wynika, że słynne 8 gwiazdek to była akcja, która była nakręcana przez Rosjan. Rosjanom zależało na zmianie rządu w Polsce i nakręcali negatywne, najniższe emocje społeczne razem z ekipą Tuska. To jest naprawdę, pokazuje, że rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo był nie w smak Rosji, skoro oni chcieli zmiany tego rządu. Co więcej, Elon Musk podał dzisiaj na Xie tę informację o tym, że administracja Joe Bidena poprzez te słynne USAID, przez te instytucje finansowali różne projekty polityczne, które również zmierzały do zmiany rządu w 2023 roku w Polsce. Można się zastanawiać, dlaczego tak wielu osobom zależało, rządom na zmianie rządów w Polsce. Rosjanom zależało na tym, bo rząd Tuska się będzie układał z Niemcami, odda Niemcom negocjacje bezpieczeństwa w naszym regionie. Rosjanie się z Niemcami prędzej czy później dogadają. W przypadku Stanów Zjednoczonych za administracji Bidena raczej chodziło o progresywny liberalizm obyczajowy głównie, bo w tym kierunku szły pieniądze i wszystko jakby sprowadza się do tego, że poprzedni rząd po prostu dbał o suwerenność naszego kraju i jednocześnie dbał o zdroworozsądkowe podejście do ideologii. I Dlatego też były tak potężne siły, by ten rząd obalić. Mimo to wygraliśmy wybory, no ale niestety koalicji większościowej nie byliśmy w stanie złożyć, ale to powinna być przestroga przed wyborami prezydenckimi, bo pokazuje to, która opcja polityczna w Polsce realnie myśli o polskiej suwerenności, a która jest gotowa realizować progresywną agendę i oddawać polską suwerenność. Więc tutaj oczywistym jest, że tylko ten pan gwarantuje suwerenność naszego kraju. Drugi temat, który chciałem poruszyć, to kwestia bezpieczeństwa w Warszawie. Codziennie praktycznie media informują o dramatycznych sytuacjach, wydarzeniach. Ostatnie te związane z rabunkami, no, które zakończyły się dramatycznie. Widzicie te informacje. Naprawdę wstrząsnęły całą Polską. I rodzą się pytania, dlaczego w ogóle taka seria się w Warszawie przydarzyła. Zawsze trzeba patrzeć u źródła. Jeśli przestępcy widzą, bądź osoby, które chcą popełniać przestępstwa, że policja jest niedoinwestowana, że jest 2000 wakatów w warszawskiej policji, to u źródła swojej myśli przestępczej biorą pod uwagę fakt, że istnieje większa szansa, że skutecznie popełnią przestępstwo i unikną kary. Bo jeśli nie ma kto ich łapać, to oznacza, że istnieje szansa, że po prostu ujdzie im na sucho popełnione przestępstwo. Co więcej, inne dane pokazują, że w niektórych dzielnicach Warszawy dramatycznie rośnie przestępczość, taka najbardziej brutalna, i mieszkańcy to widzą. W szczególności na Pradze. No, nawet media piszą już te, można powiedzieć, sprzyjające ekipie Tuska, bądź stojące lekko z boku, ale na pewno nie krytyczne wobec niego, no, w szczególności Gazeta Wyborcza, że w wielu miejscach w Warszawie mieszkańcy boją się wychodzić nocą z domów. Tak się zrobiło niebezpiecznie. Pisze się coraz częściej o tym, że lata 90. wróciły do Warszawy. No i co na to Rafał Trzaskowski? Nic, bo on sobie prowadzi kampanię wyborczą. Urlopu nie wziął od tego funkcji, którą pełni, czyli prezydenta Warszawy. Kilka tygodni temu przekazał kilka radiowozów policji. Problem leży w tym, że przez 6 lat swoich rządów, łącznie z tymi radiowozami, Warszawa przekazała warszawskiej policji mniej niż przeznaczyła na to, co widzicie teraz na ekranie. Więc jeśli ideologia jest przed bezpieczeństwem, to wówczas przestępcy po prostu czują się swobodnie. I to niestety dzieje się teraz w Warszawie, a może dziać się w całej Polsce, bo Niemcy szykują nam przecież wysłanie swoich inżynierów, tych, których już u siebie nie chcą. Prawdziwych inżynierów oni u siebie zostawią, a do nas wyślą niestety takich, którzy tam przeszkadzają w budowaniu bezpieczeństwa, powiem tak naokoło. Więc sytuacja w Warszawie jest naprawdę bardzo zła, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Pogarsza się z miesiąca na miesiąc i to, że widzicie teraz coraz więcej komunikatów o brutalnych przestępstwach w Warszawie, to jest owoc wieloletnich zaniedbań władz miejskich, że za chwilę naprawdę mogą być no-go zones w Warszawie, gdzie są dzikie kasyna, gdzie są naprawdę różne bramy, do których nie można wejść i różnej maści handlarze, wiadomo czym się rozpanoszyli. Mam sygnały o dzikich eksmisjach, totalnie bezprawnych. Właśnie wszystko to się kumuluje najczęściej na warszawskiej Pradze, gdzie naprawdę jest coraz gorzej, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Dlatego też chciałbym zwrócić Waszą uwagę na ten problem, ponieważ no może w innych miastach niż w Warszawie on nie jest tak istotny, no ale jeśli ludzie tacy jak Rafał Trzaskowski będą odpowiedzialni za wszystko w Polsce, to można się spodziewać, że również to bezpieczeństwo w innych miastach polskich będzie mniejszym priorytetem niż na przykład parady, bo ta ideologia będzie ważniejsza, a nie bezpieczeństwo mieszkańców. Z taką refleksją Was zostawiam dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do udostępnienia tego materiału i do zostawienia komentarza. Trzymajcie się, do usłyszenia.